Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie zajmiemy się turbo prostym utworem Bruce'a Springsteena pod tytułem Born in USA. Utwór gramy tak naprawdę tylko na dwóch akordach. H-dur, H dzisiaj sobie zrobimy na siódmym progu, tak F i E-dur. Będzie nam to ładnie brzmiało. Przy okazji, jak długo będziemy grali właśnie tylko te dwa akordy, no to będzie nam wygodniej po prostu dociskać tą poprzeczkę. I mamy tak, H 4 razy, całe bicie i E-dur. I cały utwór jest tylko na tych dwóch. Born in the USA, born in the USA, born in the USA, born in the USA, burn down in the dead man's town i tak dalej. Ogarniecie cały utwór, zwrotki, refreny, wszystko jest tylko na tych dwóch akordach. Dacie radę, na razie trzymajcie patki, miłego dnia.